W pudełku są kulki czerwone, zielone i niebieskie. Kulek czerwonych jest 3 razy więcej niż zielonych. No to x to będą zielone. Kulek czerwonych jest 3 razy więcej, czyli to będą czerwone. Teraz i mamy jeszcze niebieskie. Kulek czerwonych jest 3 razy więcej niż zielonych i o 2 mniej niż niebieskich. Czyli kulek czerwonych jest 3 razy więcej niż zielonych i kulek czerwonych jest o 2 mniej niż niebieskich. Czerwonych jest o 2 mniej niż niebieskich, czyli tutaj plus 2 musimy dodać. Tak? Bo kulek czerwonych jest o 2 mniej niż niebieskich. Czyli musimy dodać 2, prawda? Bo tych czerwonych jest o 2 mniej. Dobra, teraz w pudełku najmniej jest kulek, no zielonych, bo tylko jest x. Jeśli liczbę kulek zielonych oznaczymy przez x, to liczbę wszystkich kulek w pudełku opisuje wyrażenie. To mamy tak, x dodać 3x dodać 3x plus 2. Czyli łącznie będzie 7x plus 2, odpowiedź D. I pamiętajcie też o moim pełnym kursie do egzaminu ósmoklasisty, znajdziecie go w opisie. Zamieszczam tam też dla Was takie super notatki z najważniejszymi wzorami na egzamin. I słuchajcie, no jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, napiszcie coś miłego, bardzo, bardzo mnie to cieszy.